Wracając do tematu depresji, który jest tak bardzo ważny dla współczesnego człowieka, mówiliśmy już, że warto odnieść się do doświadczenia mnichów, którzy jakby świadomie wystawiali się na takie doświadczenie samotności, pustki, borykali się z sobą, musieli się z tym wszystkim zmierzyć bezpośrednio. Oni nie upraszczali tego doświadczenia tylko do wymiaru psychicznego i wiedzieli, że nie wystarczy zmniejszyć samego napięcia psychicznego, aby się uleczyć. Że sprawa jest o wiele głębsza, dotyczy ich ducha i związana jest z samym sensem istnienia człowieka. Oni nazywali taki stan acedią, który jest pewnym rozdarciem duchowym w człowieku. A żeby zrozumieć to, to trzeba sięgnąć do samego człowieka, jego dynamizmu, jego sensu, jego istnienia. Otóż według biblijnej koncepcji człowiek jest stworzony z jednej strony z prochu ziemi, albo lepiej mówiąc prochem ziemi, a z drugiej strony otrzymuje od Boga tchnienie. Klasycznie te dwa elementy są wyrażone z jednej strony ciałem, ciało to jest właśnie ten proch ziemi, i duchem, który jest tchnieniem od Boga. Duch ze swojej istoty jest ukierunkowany na Boga, czy na źródło swego pochodzenia. Ciało z kolei związane jest ze światem, którego zostało wzięte. To są dwa elementy, które zostały nam dane i oba są właściwie dla nas takim misterium, są darem. Natomiast my sami siebie przeżywamy w sferze psychicznej, psyche. Tutaj mieści się rozum, uczucia, wszystkie doznania. I w tej sferze jakby stajemy przed misterium siebie samych. I w tej sferze musimy się rozpoznać. I dusza nasza, według Ewagriusza z Pontu, ma jakby takie dwa korelaty w sobie. Z jednej strony korelat ducha, czyli tą część racjonalną, jak to nazywa Ewagriusz z Pontu. Z drugiej strony tą część związaną z ciałem, czyli część irracjonalną albo zmysłową.
W takiej dynamice człowiek jest stworzony. Z kolei ta część irracjonalna posiada dwa dynamizmy. Z jednej strony dynamizm pożądliwy, z drugiej strony popędliwy. Właściwie Bóg stworzył człowieka w ten sposób, aby go doprowadzić do siebie. Umieścił go w takim, powiedziałbym, idealnym miejscu, jakim był raj, gdzie człowiek był poddany Bożemu wychowaniu. Stwarzając człowieka w ten sposób, Bóg pragnął, aby on przez tą część racjonalną rozpoznawał, co jest prawdą, co jest dobrem, co jest pięknem. I potem przez pożądanie dążył do tego, korzystając z tego dynamizmu popędliwego. Bóg umieścił człowieka w takich idealnych warunkach, jakim jest raj, wychowując go na swoje dziecko, na swój obraz i podobieństwo. Natomiast nim człowiek doszedł do dojrzałości, nastąpił dramat grzechu. Człowiek poprzez grzech z jednej strony utracił taką jasność poznania. Ta część racjonalna duszy nie była w stanie już prawdziwie, w pełni, klarownie rozpoznać prawdę, dobro i piękno. A z drugiej strony pojawiło się pożądanie tego, co jest akurat przeciwne dobru, pięknu i prawdzie. I tutaj zaczął się dramat człowieka. Jeżeli człowiek wybiera coś, co go nie upodabnia do Boga, powstaje w nim frustracja, nie spełnia siebie. Jeżeli to się powtarza, ta frustracja się pogłębia i ostatecznie staje się stanem chorobowym człowieka. Im dłużej to trwa, im większe napięcie, ten stan jest głębszy i trudniejszy do zniesienia dla człowieka. I tutaj dotykamy tego dramatu depresji człowieka, który ma swoje źródło właśnie w dochodzeniu do tego, kim naprawdę człowiek jest i do czego jest powołany. Powtarzając stale te złe wybory, człowiek popada coraz bardziej w większe przygnębienie i powstaje napięcie, rozdarcie, które prowadzi do depresji. Ona ma swoje źródło duchowe. Dotyczy tego, co jest sensem życia człowieka.
I to właśnie nazywali mnisi acedią. Ewagriusz z Pontu, określając acedię, powiedział tak. Acedia jest jednoczesnym, długotrwałym pobudzeniem gniewu i pożądania. Przy czym gniew złości się na to, co jest obecne, aktualne, natomiast pożądanie pragnie czegoś, co jest nieobecne. Trzeba jednocześnie powiedzieć, że to, co jest nieobecne, najczęściej w tym pożądaniu jest niemożliwe do zrealizowania. Im dłużej trwa to napięcie, im większe ono jest, tym większa jest depresja, tym większa acedia, która niszczy człowieka. Otóż trzeba sobie zdać sprawę z tego, że my jesteśmy stworzeni z jakimś zamysłem. I jeżeli robimy coś wbrew temu zamysłowi, to wtedy pojawia się dramat. Nie jesteśmy demiurgami, którzy mogą dowolnie siebie kreować, robić dowolne rzeczy. Bo jeżeli tak będziemy postępować, to doprowadzi do tragedii naszego życia. Jesteśmy stworzeni jako dzieci Boże i powołani do tego, abyśmy się tymi dziećmi stali. Jeżeli się nimi nie stajemy, pojawia się dramat w naszym życiu i pojawi się depresja. Przy czym sama depresja, podobnie jak ból, jest tylko wyrazem tego, co naprawdę się w nas dokonało. I podobnie jak ból, jeżeli ją usuniemy, to znaczy samo doznanie rozdarcia i przygnębienia, nie oznacza wyleczenia. Usunięcie bólu nie jest oznaką wyleczenia. Trzeba usunąć to napięcie i bez usunięcia tego napięcia nie można zostać uleczonym.